Gniew 1, puszcza 0. Kto ośmielił się złapać gniewa w sieć? Niech no ci coś powiem.
Nareszcie.
Co?
Zdobycz jest moja.
Ty! Coś ty zrobił z moją bryką?
Bez obaw. Niedługo dołączysz do kolegi.
Gniew nie będzie siedział w sieci jak więzień!
Sugeruję, żebyś robił co każę. Nie lubię dostarczać uszkodzonych towarów.
Przeklęty Tetrax capnął moją zdobycz. Zapłaci mi za to. 6-6. Domyśliłem się, że przybędziesz. Tak, Tetrax musi dostać nauczkę. Może tak połączymy siły i odbierzemy mu tę zdobycz. Potem podzielimy się zyskiem. Tetrax nawet się nie zorientuje.
Smakuje gorzej niż brudne skarpety.
Ha! O! Ha? Hej, to nie fair!
Naiwny odmieniec. Myślisz, że to byłoby takie łatwe? Kajdany są tak skonstruowane, żeby przytrzymać najsilniejszych kosmitów w galaktyce. Tak słaby człowiek jak ty nie ma żadnych szans na ucieczkę. Czy ty mnie nie słuchałeś?
O, było warto. Tetrax, kto ci płaci za tę akcję? Wiesz, że potrafię strasznie działać na nerwy! Chyba twój szefcio mnie nie zechce. Weź się zastanów, czy warto ze mną się męczyć. O!
Moim szefem jest ten, kto zapłaci za ciebie najwięcej. W tej chwili twoja cena na rynku galaktycznym jest naprawdę bardzo wysoka.
Na rynku galaktycznym?
No przestań gadać i właź na statek.
Hej, nie musisz tak ostro. Auć!
Witaj, Tetrax.
Wy tutaj? Co wy wyprawiacie? Mogliście uszkodzić mi zdobycz!
Wasz boys band nadal taki skłócony? O!
Na statek! Nie mam czasu zajmować się głupotami.
Głupotami, tak? A!
Dopiero co go spłaciłem. To było podłe, Krab, nawet jak na ciebie.
Co tam przeszłość? To jest biznes. Nie mów, że nagle strach cię obleciał. Zawsze byłeś słaby. Ani się waż obrażać kochanej rodziny Kraba. Cicho! Muszę odebrać mu zdobycz. Jeśli chcesz nagrodę, masz iść za mną. Krab jest bardzo rozzłoszczony.
Ach, już!
Jednak mój sposób sprawdziłby się lepiej.
No bo z tym takie utrapienie.
A propos utrapień, Ben nie wraca od paru godzin. Może coś się stało?
Na pewno wszystko gra, przecież pojechał z błędem, a my mamy nareszcie trochę ciszy i spokoju, prawda?
Może ja spróbuję naprawić.
Nie uciekniesz, Tetrax!
O, portale? Jej, ale czadowo! O, może byś mnie puścił! O!
Nie! Nie zaryzykuję utraty zdobyczy!
Mam wrażenie, że sam nie wiesz, co robisz. Przynajmniej ukryjmy się w lesie! Ach, zgubiliśmy ich wreszcie. Mam kosmiczny zegarek i mogę się przydać.
Rzeczywiście, potrafisz być irytujący. No, lepiej ruszajmy dalej, bo oni...
Lepiej ruszajmy dalej, bo oni co?